Siemaneczko, witam w kolejnym poradniku do Lola, w tym odcinku Akali. Akali jest asasynem, no i zabójcą, granym najczęściej na midzie, ale także na topie. Jest ona mobilna, trzeba złapać tam trochę zabójstw, żeby zacząć coś na niej robić, jak to zresztą na każdym asasynie. Ma ona też parę kombosów do ogarnięcia, ale jest to kwestia ogrania, nie jest ona taka skomplikowana. Pasyw to, że umiejętności zadające obrażenia wrogim bohaterom wytwarzają taki okrąg wokół przeciwnika, którego trafiliśmy i dostajemy movement speed na 2 sekundy, jak od niego odchodzimy. Jeżeli wyjdziemy z okręgu, to odzyskamy prędkość ruchu, jak będziemy się poruszać w kierunku wroga. A nasz następny atak ma zwiększony zasięg, obrażenia i odnawia trochę energii. Nasze Q to taki rzut kunajami. Spowalnia, zadaje obrażenia. Jak jesteśmy na max range'u, to zaraz pokażę. O. O. Pyk. No. Jak jesteśmy na max range'u, to od razu wyjdziemy z tego okręgu i dostaniemy ten ulepszony atak W. To taka mgła. Jesteśmy w niej szybsi, odnawiamy energię, jesteśmy niewidoczni dla wrogów, chyba że ich zaatakujemy. Dobrze jest użyć tego przy ścianie albo krzakach, tak żeby zmylić i żeby większe pole do manewrowania. E to taki odrzut w wybranym kierunku. Jeśli trafimy przeciwnika, to dostaniemy ulepszony atak z pasywu i możemy wrócić do trafionego wroga, albo mgły, do tej mgły, jeśli ją trafiliśmy. Ult to takie dwa użycia. Pierwsze to trzeba namierzyć wrogiego bohatera, a drugie użycie to już takie w wybranym kierunku, do ucieczki czy tam przeciwników. No i można zrobić Q-flash i E-flash, tak no to ma takie znaczenie tylko, żeby odebrać czas reakcji przeciwnikowi. Na Akali możemy używać umiejętności w tym samym czasie i teraz pokażę E, Q, A, E, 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 Q auto atak. E, wracamy i od razu Q w trakcie lotu i auto atak. Teraz Q, auto atak, Q, auto atak. To takie komboski teraz. Q, auto atak, Q, E, OK. E, E, W, auto atak, Q, auto atak i Q. Teraz kolejny R, E, no, Q, R, Q, E, E, auto atak, W, Q, R, auto atak. No i możemy też przeskakiwać przez ściany z E.
O. O. I też z drugiego użycia ulta. Dobra, to teraz pokażę co i jak w praktyce na Akali. Zaczynamy z tarczą Dorana, gramy w Fleet Footwork i czerwone na leczenie. I widzę, że inwajdujemy.
I love what I do. My enemies won't.
Dobrze by było złapać wczesnego kilka.
You may want to discuss this later.
No, no już nie ucieknie. No, nawet nie podejdziemy, a nie chciałem tracić ani flasha, ani ignite'a.
Leave them for someone who needs
To nie ma co. Okej, może tu ktoś jeszcze przyjdzie? A mamy dość... O, okej, nie. Tam Kayn i Z. Być może byłem na wizji. Nie ma co ryzykować.
it. If they smile, they're
Mamy dość silny początek, szczególnie na Zeda. No, on musi podejść do tych minionków, a nasze Q no, będzie go zonować. A jak podejdzie, to straci życie. Okej, ale ma te dwie potki.
Above all, dead. This I will endure. No one tells me what to do.
No i pójdziemy w Night Harvestera. Okej. No i lepsza wymiana.
They can't stop me.
Do szóstego na pewno mamy nad nim przewagę, więc trzeba z tej linii wziąć ile się da.
Yeah.
Każdy minionek, każdy killek się liczy. No i maksujemy Q, potem E i na koniec W.
I'm not here to make friends.
Ok. No on może jedynie farmić z Q. To jest jego jedyna szansa na zdobycie minionów na środku linii.
The old ways just don't work. I am my own master, just the way I like it.
No i zepchnęliśmy go pod wieżę, teraz możemy... A jak będzie podchodzić do minionów, to Q mamy darmowe. No, chyba nie dostał tego kanona.
Try to keep up.
No i nasze umiejętności możemy używać w tym samym czasie. Wszystkie. Jak kastujemy E, to możemy Q użyć, jak kastujemy ulta, to możemy... No wszystko. Wszystkie umiejętności możemy w tym samym czasie używać.
I work alone.
O, zobaczymy, czy tutaj...
It's better for everyone.
Okej, nic.
O, on nie ma... Aj. Udało mu się zjukować. Był w kiepskiej sytuacji, bo nie miał W, czyli musiałby flashować, gdybym trafił.
Cold steel and a target are all I need.
No i on nas puszował, to teraz przytrzymał tę falę. Tutaj. Okej, juke.
I got a pack full of trouble.
No, jak chcesz wjeżdżać, to teraz, bo on no już nie ma W chyba jeszcze. Okej. Pójdę ten... A, okej, już ma W. No, cóż. Tak by nic z tego nie wyszło już. Przynajmniej on traci.
I love what I do. My enemies won't.
Cofnął się. Właśnie tak możemy też się wybić z tego E, żeby zapewnić sobie Q. Też to jest jakiś gap closer. Przydatny na takich, co się trzymają z daleka od nas. No, no i darmowe Q. No ciężko ma. O. Mógłbym F Z. O. Q Ignite.
Don't tell me what to do.
A auto atak nie szedł. Nie wiem, czy żyje, czy nie. Okej. Zabiję tego Kane'a jeszcze.
Back to the shadows.
Oj, zeszło mi. Ale i tak zabiłem.
You both die, and both lose.
Nie spuszuję tego za szybko, ale już zacząłem, to puszuję.
They can't stop me. I mean, they can try.
Okej, i cofamy. Mamy 2000 w plecaku, to prawie cały Night Harvester. To w 6.
I'm not making sense.
minucie. Ten Z jakby podszedł, to bym mógł go jeszcze zabić. Mam dwa poziomy. Jestem, no, dwa poziomy różnicy. Okej.
The old ways were
No i dobrze jest używać tego naszego pasywu, w sensie no, tego ulepszonego ataku, no bo to energię nam oddaje też. No co, ma tu wizję? Dziwny movement. No, a mamy tylko 200 tej energii, więc trzeba ją też szanować.
The Kinkou couldn't control me. I control it.
Okej. No, HP zawsze się przyda.
Nie ma Zeda. No jak wychodzimy z bazy, to też możemy sobie E do tyłu rzucić i W pod siebie, żeby zawsze szybciej dojść do linii.
Fine. Let's do this.
A jak dojdziemy na linię, to już praktycznie mamy te oba spele, więc nie odczujemy tego. Nie ma tego Zeda.
I am my own master, just the way I like.
Okej, jest.
I work alone. It's better for everyone.
Chciałbyś tego kanona. <laughs> Ale go biję jeszcze z tym itemkiem do Night Harvestera, to zwiększę obrażenia. O, jeszcze dostał z tego.
Cold steel and all I need.
Ciekawe, że to weszło. Z tu będzie chciał iść, no.
I like.
A, on zginie, to nic. To bijemy się. Okej, stracił swoje combo. Okej.
Deftly I travel, swiftly you die.
Byliśmy do przodu i mieliśmy więcej itemów, to mogliśmy sobie pozwolić tym bardziej, że on już stracił swoje WQ. Gdyby je trafił, to jeszcze bym próbował stamtąd wyjść. Ale mieliśmy okienko, w którym on miał skilla na cooldownie, więc czemu by z tego nie skorzystać i się dalej snowballować. Okej. I budki.
Take one life at a time. Fast, clean.
No. I W.
We're gonna do this my way. Quick and effective.
Nie ma Zeda. Sfarmimy sobie. Pinka pusta. No, okej, jest. No i dwa levele różnicy. Kombo mu nie zbyt wychodzi. A. Gdybym miał ulta, to bym go już zabił na pewno. A Ignite'a jeszcze mam.
I got a pack full of trouble and nothing but time.
Pinka tu postawię.
Magic's fine. Steel's better.
No, miniony to już mamy praktycznie na samo Q. Tych casterów miniony. Więc jakiś tam push mamy. Aczkolwiek no Akali stworzona nie jest stworzona do pushowania i odpychania fal minionów.
Too fast.
No. Bo w sumie 2 Q już nie mamy energii. Jesteśmy zmuszeni użyć W. Oj. Chyba zginą obydwaj.
Everyone's gonna notice. That's my
Nieważne. Nie ma tego Zeda. O, jest. Ale ma mało HP.
Better wait. I love what I do. My enemies.
Na topie się źle dzieje. Nie wiem, czy opłaca mi się tam zejść. No nie, nawet nie ma do czego schodzić. Już go nie ma.
Can't stop me.
Okay. I cofamy. Mamy całego Night Harvestera.
Think they're smart. They're scared.
I teraz możliwe, że pójdziemy w zonie, bo mają Kane'a, Caitlyn, no i Zeda. A widząc, jak ta gra idzie, to będziemy dość potrzebni w tym meczu.
You're
O, ale hook. Tylko że już tu się nic nie stanie więcej. No, cofaj, cofaj.
Let them see me. They can't
No, zrobili smoka, no ale cóż. Okej. No i ta kulka to przy Zedzie.
Don't waste the channel it.
No i przy innych bohaterach też ona zresztą jest. Że mogą dostać te tipsy od... No. Okej.
That's right. Payback hits hard. Youth and skill every time.
Tu E, przeskoczymy. Okej. Mam flesza. Ale wariat. Mogłem nie podchodzić. Chyba zginie konik.
Enemy has yoga, meditation, or
Niestety. Zdejwują go chyba. Mogą sobie pozwolić.
There are over 300 pressure points on the human body.
Zabiję? <laughs> Zabiję go. Nieźle.
Well, you aren't much of a challenge.
No i kupimy Zonia następną i trzeci będzie Lich Bane.
Calm or mad.
Tak żeby nasze też te autoataki wzmocnić. Okej.
Restraint's not really
Spuszowaliśmy, można by gdzieś zejść, na przykład bota. Bo to bota nawet nie ma co. Bo ta Caitlyn i Rell tak wysunięte są. Ale już coś cofają. No. Mieli wizję.
It's not the killing I'm about. It's the cause.
Zamienili się liniami.
You can never have too many of nothing.
No, coś tam go zbiłem. O, ładnie. Tylko czy my żyjemy?
The words on the
Ja przeżyję. <laughs>
Spree.
Ładnie mu tam przerwał tego ulta. Karim. No, uciekam, żeby nie oddać shutdowna. A może jeszcze pomogę tu przez ścianę?
Everyone does.
Okej, nieważne. Stało się. Jest jak jest. Ale wyczyszczą chyba. Okej, Kayn powinien nie żyć. Okej. Tą Rell jeszcze może. Aj. Ten jej skok. Dość daleki jest. Adam Małysz. Oj. O. Wyszło git. Zajebiście wyszło wręcz. No mamy już stopwatcha, więc Z nam nie groźny. Tylko ten, no właśnie. Mordekaiser będzie problemem. Na pewno. Na niego to cały teamek potrzebny. <laughs>
This won't take long. It's not about the killing. It's about who's doing the dying.
No i? No ma tego red buffa, to niezbyt przyjemnie.
Wars are my kills are clean. Feel me now.
No właśnie, taki Mordekaiser, Garen, Lee Sin w sumie są spoko na taką Akali. Mają te takie obrażenia, które mogą nas zranić nawet w tej chmurze.
Let them see me. They can't stop me.
No i te silence'y i takie, no ciężko od nich nawet uciec.
The
Anivia jest na pewno nieprzyjemnym matchupem. Oj.
Przez przypadek flashło mi się. <laughs> Ups. Nie wiem, czy to... Nie, nie przeżyję. No. Okej, już wstaliśmy, puszują nas. Nie mam ulta. Tutaj wizja jest. To ich zajdę nawet. Okej. Oni nie wiedzą o mnie. Caitlyn. Okej. No i wyczyszczeni. Akali jest asasynem, ale
If you look dangerous, you better be dangerous.
nawet jak zabijemy jednego, to wciąż możemy walczyć dalej i no jesteśmy tacy useless po jednej walce. Na przykład taki Talon całe combo spali i no wszystkie jego skille już się skończyły i powinien uciekać.
The rules hold you back.
Dlatego Akali jest też przyjemną, jak ktoś lubi mechaniczne postacie, tak, no także można ograć przeciwnika na różne sposoby i nawet nie będzie wiedział, co się dzieje. To właśnie Akali myślę, że jest spoko postacią dla takich ludzi. No. Może zdążę. No i chciałem i przeskoczyć ze ściany i go trafić, co nie było najlepszym pomysłem. Aj, nie zestunował.
You can everything.
No ma wizję. Cofniemy tutaj. O. Miał wizję, niestety. A ja Zoni nie miałem.
Okej, już wstaliśmy. Nasz teamek tam zabił ich top lanera. Teraz zmierzamy na Barona. No, on jest najsilniejszy z ich teamku, więc zdecydowanie poprawny call.
I'll make
Tą Caitlyn upoluję. Okej. Okej, on już tam się rzucił, to ja nawet tam nie idę.
Take one life at a time.
Mamy Barona, oj Z. Okej, tego... No. Okej, mam cię. Dobra, wygraliśmy tego teamfighta. Teraz coś tam spuszujemy. Raczej do końca ich nie spuszujemy. Teraz. Coś mi się stało z myszką.
Never
Z tym kursorem. Nie mogę normalnie naciskać do atakowania. Postać mi teraz automatycznie sama atakuje. Cofnę. Czasem, no, nawet sklepu nie mogę kliknąć. Czasem mi się tak zdarza i nawet nie wiem, czemu tak się dzieje.
Magic's fine. Steel's better.
No jak kliknę A, to też nic. Zmienię ten wygląd kursora. Dalej nic.
Everyone's got a weakness. That's my target.
No. Okej, zresetowałem klienta. No i grę. No i wróciłem. Już działa. Ja, bezsensowny bug. Na pewno nic nie nacisnąłem. Poza klawiszami, okej. Śmiesznie to wyglądało, jak byłem na zonie. No i wygraliśmy tego teamfighta. I raczej skończymy już tą grę.
Enemies, so many knives.
No mamy Barona. Ja dobrze puszuję, Lucian dobrze puszuje, Hecarim dobrze puszuje.
Ale się wyleczyłem z Fleet Footworku. 3000. <laughs> Przydatna runka na Akali. No dobra, to ona raczej tego nie zdefuje, no. Wycofała się. Więc to jest chyba zwycięstwo. Oj. Okej, skończę. Dobra, to tyle z Akali. Dzięki za oglądanie i siema.